Witam was już w trzecim odcinku z gry Polish Car Driving na Roblox. Dziś do gry wszedła aktualizacja, co widać po tym, że dealership w Darłowie wygląda całkiem inaczej. Jak widać, w naszym ekwipunku znajduje się nasze prawo jazdy. Od razu widać nowy interfejs w ospieniu aut. Również odcinek rozpoczniemy od dostarczania paczek, oraz przy okazji będziemy próbowali znaleźć inne nowe rzeczy z tej aktualizacji. Rondo zyskało trochę zieleni. Stuningowany maluch? No tego jeszcze nie grali. Kolega z tira miał tutaj chyba małą kraksę. Policja się tylko czai, aby wlepić mi kolejny mandat, ale nic z tego. Dzień dobry panie władzo, ja tu tylko po zamówienie. Ta gra chce nam chyba przekazać, że będziemy bombardowani jajkami. Opatrzcie, mamy pieszego.
Ciekawe, czy da się go potrącić.
Target locked.
Moi drodzy, wreszcie udało mi się uzbierać pieniądze na moją pierwszą ciężarówkę. Bierzemy teraz zlecenie i jedziemy z towarem. Ta opcja wydaje się najlepsza. Jak jeździsz tym maluchem? Trasa jest w miarę spokojna. No może nie dla tego kolegi, co w rowie siedzi. Naucz się jeździć, małpiszonie. Patrzcie, Word wygląda całkiem inaczej, ciekawe, czy egzamin jest jeszcze trudniejszy.
Ej, patrzcie, w aucie siedzi egzaminator, tego chyba wcześniej nie było. Dobrze, zrobimy sobie ostatnią traskę i na dziś kończymy. Jezus Maria, dlaczego ja mogę w nich wjeżdżać? Przeze mnie prawie egzaminu nie zdał, wybacz mordeczko. Jedź tym tirem. Ja wam dziękuję za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, bo pomaga to w budowaniu kanału. Trzymajcie się, no i cześć.